Ostatnio w naszym domku mają miejsce dziwne sytuacje, jakby paranormalne. Nie wiem, czy tu są jakieś duchy, czy coś, ale tak, zniknęła nam kanapa, wcześniej nam w ogóle zniknął telewizor. Co kupimy jedzenie z lodówki, do lodówki wsadzimy, słuchajcie, to znika. Jest po prostu tragedia, co nie G-Playka? Ja nie wiem, co my mamy zrobić w tej sytuacji. Y, może duchy tu są?
GPlay, tak, to jest właśnie jakieś dziwne odgłosy. Ja słyszałam, y, jak kładłam się spać.
W nocy, nie jakby ktoś chrapał, czy coś, jakby ktoś tu mieszkał w ogóle z nami, a tu nikogo nie ma w ogóle, widzowie.
I
I to jest bardzo dziwne.
tak, ciekawe, kto to jest. Ja cały czas szukam, rozglądam się, ale nikogo nie widzę, wiesz?
No, chyba będziemy musieli się zaczaić G-Playka i namierzyć te duchy, bądź nie wiadomo kogo, słuchajcie. Może, nie wiem, jakieś kamery czy coś, rozejrzę się tu może po okolicy. Może, słuchajcie, to na plaży, nie wiem, ma miejsce dziwna jakaś sytuacja. Tam Pou idzie, ty! Widzowie, chowamy się przed tym Pou. Normalnie, co on tu kombinuje znowu, wiecie co? Zejdę na dół i będę go może śledził. O nie, on tu idzie do mnie! On, uf, nie wchodzi, słuchajcie, nie wchodzi po schodach. Co on tu kombinuje, widzowie?
Dobra, wchodzę do swojej tajnej bazy, tutaj kartę.
Ej, co? Jak to wchodzi do tajnej bazy? Przecież to jest pod moim domem, widzowie, bezpośrednio, widzicie? On tu normalnie ma jakąś dźwignię. Ty, normalnie dźwignia, patrzcie, ukryte wejście. Idziemy tutaj dalej, jakieś kartony w ogóle. Ej, i tam jest jakaś ich baza chyba, czy coś, słuchajcie. Trzeba mieć kartę dostępu, żeby tam wejść. Dobrze zabezpieczone w ogóle, bedrock tu dali. Ej, dobra, ja nie mogę, jak tą kartę w ogóle zdobyć? Będę musiał, słuchajcie, jakoś zdobyć tą kartę i tam się może dowiemy, o co tu chodzi. Najprawdopodobniej te hałasy to posłuchajcie, pod moim domkiem po prostu tam mieszkają w tej bazie i to może być ten słuch. Muszę tylko coś wymyślić, jak zdobyć dostęp po prostu do tej bazy. Tak się zastanawiam, widzowie, kto mógłby dorobić mi taką kartę, żeby mógł dostać się do bazy tych Pou i po prostu dowiedzieć się... Ej, Laki? I dowiedzieć się, co kombinują pod moim domkiem. Laki, co ty w przychodni robisz? Ty jesteś chory?
O, siemanko, byłem na wizycie u doktora, ale wszystko ze mną w porządku.
Ty, słuchaj, bo w ogóle wiesz, że pod moim domkiem chyba mieszkają Pou, tylko nie mogę wejść do ich bazy, bo tam mają zabezpieczenie na kartę, wszystko jest zabedrokowane. Wiesz, jak rozwikłać w ogóle takie przejście?
Ty, to dobrze się składa, bo tak się okazuje, że mam kartę i normalnie zaprogramowanie kamery, monitory, także trzymaj. I możesz sobie zaprogramować te monitory pod kamery i będziesz widział, co poł robią, jak ciebie nie ma w danym miejscu.
Co, że masz kartę, czy... Aha, no to to jest spoko opcja, ale myślałem, że mi kartę, wiesz co, dasz i już normalnie wejdę, czy mi zaprogramujesz, lecisz ze mną? Bo ja tu, słuchaj, normalnie zamierzam zrobić na nich jakąś zasadzkę i się dostać. Halo, Laki, idziesz?
Yy, no idę, idę, tylko właśnie coś mnie, yy, noga boli od tego lekarza, nie wiem, jakoś, jakoś coś mi źle.
Ej! Czekaj, tam jest Pou, tam jest Pou, Laki, widzisz? Widzisz, mówiłem?
Aha, widzę, no.
Mówiłem, tam jest właśnie ich baza, one się tam kręcą często i patrz, teraz wlezie tam, wlezie do środka, do bazy.
Aha, widzę, dźwignię jakoś pociągnął.
Ta, ja tu szybko biorę tą kamerę, co mi dałeś, programuję tutaj jedną. Tutaj, słuchaj, zaprogramujemy kolejną.
Ty, ale co, czyli co tam jest później, y, drzwi i na kartę wejście, tak?
No chodź, zobaczysz. Nie wiem, czy tam zapukać, czy lepiej nie. Wiesz, że to wszystko jest pod moim domkiem? Nie wiem, może umiesz to zhakować jakoś, ale tutaj nawet zamontuję, słuchajcie, kamerę, cyk, i będziemy mogli ich śledzić. Ale co myślisz, że oni tą kartę gdzieś odkładają co jakiś czas i będę mógł to namierzyć? Tu się może schowamy.
Y, Wydaje mi się, że po jakimś czasie na pewno zlokalizują Gdzie oni chowają tą kartę, bo oni na pewno może jak wychodzą, to na pewno muszą sobie przekazywać tą kartę, żeby inne połu weszło tam do tej bazy pewnie.
No dobra, ja w ogóle tutaj mam teraz wgląd tutaj na ich tą mini bazę. Yy, ogólnie rzecz biorąc, ja tu będę siedział i czekał aż do skutku, aż oni w końcu wyjdą i słuchaj, się czegoś dowiem, wiesz? O, widzę tutaj nas.
No dobra.
Dobra.
Słuchaj, ja muszę iść, bo, bo jestem umówiony z Franią, także siemanko.
Dobra, siema, siema, Laki, trzymaj się. A ja sobie tu będę obserwował, słuchajcie, bazę. Psss. Psss. Niam, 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 niam. Ej, co jest grane, widzowie? Ja zasnąłem? Ej, czekajcie, Paul wychodzi z bazy, Paul wychodzi z bazy. Ja nie mogę, przysnęło mi się, ale bym w ogóle przegapił, widzowie. Ej, czekajcie, co on tu kombinuje? O, mam tam drugą kamerę, pod drugą kamerę. Ej, patrzcie, jest tu Paul, uśmiechnięta minka. Ej, co on tu robi? Słuchajcie, ty coś tam... Coś tam kombinuje, zasłania mi swoim ciałem, słuchajcie, nie za bardzo widzę. Jest tam jakaś skrzynka i zakrył coś. Ej, i poszedł sobie, może tam coś schował, jakąś nagrodę dla nas. Widzowie, normalnie idziemy tutaj szybciutko. Czekajcie, gdzie to było, gdzie to było? Chyba tu pod tą kamerą, gdzieś tutaj, dokładnie tutaj. Ej, jest karta dostępu, jest karta dostępu, wbijamy. O nie, tutaj, dobra, yy, monitoring im, słuchajcie, pod kartą, ale im zrobiłem. Teraz mam wgląd w ogóle, czekajcie, serio? Chyba czy mam wgląd w tą skrzynkę w ogóle, ale dobra, nieważne, idziemy zobaczyć, czy ta karta w ogóle działa i czy damy radę ją otworzyć, tą bazę. Ej, patrzcie, jest tam pół niebieski, żółty, zielony, czerwony. Ej, jest, jest ich tu naprawdę sporo. Nie wiem, co mam zrobić.
Ej, chłopaki, to mamy jakiś plan odnośnie tego, co robimy za niedługo, żeby tam tylko ten nas... Ej, poczekajcie, zobaczcie, kto to jest tam u góry.
E, przepraszam, że przeszkadzam, ale co wy robicie pod moim domem?
Ktoś nas od...
Czemu mi tu normalnie hałasujecie?
O nie! O, o, odkrył y, naszą tajną kryjówkę.
No raczej.
Połu, połu z biurka, z biurka.
Co to ma być? Co to ma być w ogóle? Wy tu śpicie? To jest jakaś tajna baza wasza? O co tu chodzi? Możecie mi to wytłumaczyć?
Tak, to jest nasza tajna baza. Y, y, wiesz co, my tutaj zrobiliśmy swoją własną kryjówkę. Y, y, no bo mamy taką sprawę, y, mamy problem, bo, bo, bo jeden po, porywacz od połu y, chce nas złapać i my sobie inną bazę tutaj wybudowaliśmy.
Tak, pod moim domem. A co tutaj jest w ogóle? Ej, to jest przecież moja lodówka. Mi cały czas znika jedzenie z lodówki. Ja już wiem, kto mi to jedzenie podkrada. Patrzcie, widzowie, tu jest moja kuchnia. Ja nie mogę, a oni sobie tu zrobili tunel.
GPlay, y, wybacz nam, ale my tak naprawdę poł byliśmy głodne i sobie zrobiliśmy po prostu dojście do twojej lodówki, a zobacz, telewizor też od ciebie pożyczyliśmy.
Ubikacja. Ja nie mogę, to wy mi kanapę ukradliście i telewizor, a ja się dziwię, co to za odgłosy, już wszystko wiem. Ej, a wy nie chcecie złapać normalnie tego porywacza?
Y, No wiesz co, my się go na ten moment boimy, my się boimy, że on przyjdzie i nas złapie gdzie indziej. Ej, skąd masz kartę w ogóle dostępu do naszej tajnej bazy?
Słuchaj, to byłem waszą kartę dostępu, nie powiem, to jest tajna informacja. Jak chcesz, to chodź. Słuchaj, ja mam tu itemki do trollowania. Ty byś mógł być przynętą, skoro ten porywacz się na was czai. Słuchaj, to byśmy cię zamknęli gdzieś w klatkę i byś był na przykład przynętą, a tego porywacza byśmy złapali normalnie w drugą pułapkę. Co ty na to? Chciałbyś coś takiego zrobić?
Y, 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 no to dobrze, dobrze, ale, ale ja się boję y, Porywacza. A co jak on się zła, z nas złapie i nas porwie?
Spokojnie, a tutaj widzicie jest przejście do tajnej bazy Pou. Y, Tutaj normalnie, wy złodziejaszki, macie mi...
Tak, to nasza. Tutaj zrobiliśmy taką sobie lodóweczkę.
Na pewno będziecie musieli zwrócić ten telewizor i kanapę. Słuchaj, to chodź, ja cię tu złapię normalnie w pułapkę. Zobaczymy, czy ten porywacz ogólnie, wiesz co, się zorientuje. Na początku wybudujemy taką klatkę, do której wejdziesz. Właź tutaj do środka.
Dobrze.
Słuchaj, z- zabeczkuj się tutaj, masz tutaj kolce, obudowuj się. A ja w ogóle dookoła zrobię, słuchaj, takie przejście, taką dziurę.
Jasne.
Jak on będzie chciał do ciebie podejść, to po prostu wpadnie w ukrytą y, pułapkę. Także działamy i to robimy. No i widzowie, pułapka praktycznie skończona. Tutaj dookoła wybudowaliśmy coś takiego, słuchajcie, widzicie? Tutaj jest zamaskowane przejście i tam zamierzamy właśnie złapać tego porywacza. I słuchajcie, go, nie wiem, co z nim zrobimy, jak go złapiemy. Masz jakiś pomysł, Po, w ogóle, co moglibyśmy z nim zrobić?
Y, y, schwytamy go w pułapkę i się spytamy, jaki powód jest tego, że chce y, zabrać nas i porwać.
Dobra, dobra, ja wskakuję na drzewo tutaj, będę w razie co, wiesz co, monitorował wszystko z góry. Tu mogę też kamerę zaprogramować. Okej, będę mieć tu wgląd.
Ej, ktoś idzie, GPlay, ktoś idzie, zobacz tylko.
To, to jest ten porywacz? Ej, tak on wygląda, czy to ktoś inny? Ej, patrzcie, normalnie z mieczykiem idzie, z szabelką, wymachuje, zamaskowany.
O, ha, ha. Chodź tu, Pou, porwę cię, będziesz moim zwierzaczkiem, ha, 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 ha.
Ej, patrzcie, mam go, mam go, mam go! Stój normalnie, wpadłeś w pułapkę i teraz cię zaleje lawa, cwaniaku jeden, widzisz?
O nie, nie zaleje mnie lawa, zobacz, ja szybko się podbudowuję i hyc, szybko wyskakuję i zaraz ja cię dorwę.
Ej, zaleje cię lawa, zaleje cię lawa, już cię zalała, już cię zalała. Ej, ej, zostaw mnie, co ty normalnie, wydostał się Pou, on się wydostał. Ty cwaniaku jeden, widzisz, pływasz w lawie.
Ale ty jesteś noob, myślałeś, że, że tak naprawdę y, mnie schowałeś, a tak naprawdę ja teraz biorę Pou i porywam poru.
Ej, zostaw go! Zostaw go, porywaczu! O nie, wpadłem jeszcze, słuchajcie, w swoją własną pułapkę. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Ała, wpadłem, wpadłem.
Ja biorę Pou i porywam Pou.
Zostaw go, zostaw go, ja ci dam, ała, ała, normalnie ratunku. Ja nie mogę, pokonał mnie ten bandzior, słuchajcie, on bardzo mocny jest. Pou, już cię ratuję, już cię ratu... Ratuję? A tu nikogo nie ma, widzowie. Została nasza tylko klatka, kolce, wszystko zdewastowane, a niebieskiego Pou nie ma, chyba został porwany. O nie, i co ja teraz powiem, po, powiem pozostałym, słuchajcie, że porwali jego przyjaciela. O nie, muszę wracać ich poinformować. Dobra, jestem już, słuchajcie, w bazie Pou. Oni tutaj wszyscy są, przepraszam, pa, panowie Pou, panie Pou i tak dalej.
O, witam cię, GPlay. Y, Słyszałem, że y, zrobiłeś, y, zrobiłeś właśnie ten, y, pułapkę na porywacza z niebieskim połu.
No zrobiłem, zrobiłem, ale niestety się nie udało.
Jak tam wyszło?
I wasz przyjaciel został porwany, niebieskiego nie ma, ten bandzior porywacz go porwał ogólnie i nie wiem, czy to był dobry pomysł.
O nie, ale jak to niebieskiego porwał? Przecież niebieski jest moim ulubionym przyjacielem Pou, to nie może tak być.
No przepraszam, no nie wiem, co mam zrobić, chciałem wam pomóc, wyszło nie za dobrze i w sumie mogliście tu rzeczywiście siedzieć w tej bazie, nie wychodzić.
Wiesz co, GPlay?
To chyba przez ciebie. Y, On, on, on go porwał przez ciebie.
Przepraszam.
My się baliśmy wychodzić z naszej bazy ukrytej.
To nie wychodźcie już, rzeczywiście, to mieliście dobrą, dobry pomysł. Ja nie chciałem, naprawdę, przepraszam was.
Dobra, GPlay, ale wiesz co, s- y, y, załatw tam jakieś jedzenie do lodówki, bo my nie mamy co jeść teraz. My nakarmimy połu i zaraz pomyślimy jakiś inny plan. Może jakoś go schwytamy, tego porywacza.
Dobra, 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 to ja uzupełnię zaraz lodówkę, to będziecie mogli tam sobie pójść, podjeść i tak dalej. Ja nie mogę, muszę się im jakoś odwdzięczyć, słuchajcie, bo ich przyjaciel przeze mnie normalnie zniknął.
Jasne.
Na szczęście mam dwie stówki, to mogę zrobić już dosyć solidne zakupy. Także słuchajcie, wezmę im dużo, dużo jedzenia, nie wiem, może coś zdrowego, jakieś jabłuszka, banany, pomarańcze, tutaj te e, marchewki i tak dalej. Nie wiem, może też trochę białka. Panie, tutaj normalnie, ojejku, jaka kolejka, muszę tu stać na samym końcu. Czy mogę?
Nie, zapraszam cię, GPlay, tutaj do kasy, bo...
Dobra, to daję dwie stówki, proszę pana, za to jedzenie, bo to dla pół i do widzenia ogólnie, miłego dnia.
Dobrze, jasne. Do widzenia.
Okej, widzowie, idziemy szybko nakarmić naszych poł, żeby nie były na mnie złe, bo to no może się źle skończyć. Ej, co jest grane? Tu na mnie pułapka została zastawiona. Ała, ała, te kolce są mocne, widzowie, czekajcie, podsadzimy się zaraz. Kto mnie tutaj złapał? Ratunku! Ej, czekajcie, dobra, podsadzamy się, hop. I uciekłem normalnie z tej pułapki. Ha! Ty, widzowie, skręciłem tutaj w boczną uliczkę, bo słyszałem w ogóle tu jakiś krzyk, jakby poł w ogóle tutaj coś krzyczał, coś takiego w ogóle podobnego. Ej, co jest? To jest kolejna pułapka, stąd też się wydostanę pewnie na luzie. Zaraz, słuchajcie, hop, tutaj bierzemy kilofik, cyk.
Ha, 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 w końcu cię złapałem, nie wydostaniesz się stąd.
Ej, to ty, bandziorze, ustawiłeś na mnie pułapkę? Za co?
Tak, to ja. Słuchaj, ja chcę ciebie, yy, chcę ciebie wykorzystać do tego, żebyś znalazł mi całą gromadę połów. Zdradzisz mi sekret, gdzie one wszystkie przebywają?
A skąd ja to mam wiedzieć, słuchaj, co ja jestem w ogóle jakiś wróżbita, że mam ci, słuchaj, wymyślić, gdzie jest poł? Może coś wymyślimy, słuchaj.
Słuchaj, wydostanę cię stąd, jak mi dopiero powiesz, yy, gdzie one są.
Dobra, wy, wypuść mnie, to ci powiem ogólnie. Wiem, gdzie jest ich baza. Pokażę ci, jest, gdzie jest ich baza.
O, o, o to mi chodziło właśnie, żebyśmy się dogadali jakoś, bo myślę, że...
Okej. No dobra, dobra. To chodź, pokażę ci. No dobra, no masz mnie, masz mnie. Okej, pokażę ci, gdzie jest baza Pou, dobra?
Jest! W końcu mi pokaże, dowiem się całą bandę, gdzie jest połu i...
Ale słuchaj, i wtedy dasz mi spokój i nigdy więcej mnie nie będziesz normalnie prześladować i idziesz sobie stąd, z tego miasta, dobra?
No jasne, jak mi powiesz że prawdę, prawdziwą bazę? Aha, czyli to jest prawdziwa baza.
Zobacz, tutaj otwierasz normalnie dźwignię, tu masz zdjęcie Pou jedno drugie, tu trzeba zejść na dół, cyk i jesteśmy w bazie Pou, proszę.
A jak tu się schodzi na dół?
No na dół ogólnie, o widzisz, dałeś radę, tutaj są trampoliny, można sobie skakać, jest tu fajnie, ty, o ja nie mogę, ile tu rzeczy jest, yy, ten, no i tutaj w ogóle pamiętam, że jeszcze było tajne przejście.
O. No i gdzie, gdzie jest ta cała gromada? Gdzie są niebieskie, brązowe, te wszystkie połu?
No nie wiem, krzycz, wołaj ich, może gdzieś, gdzieś tu zaraz powychodzą, Pou.
Halo, połu, jesteście może tutaj, halo.
Ale tutaj masz przecież, widzisz, tutaj jest jeden Pou na ścianie ogólnie tu.
Ale ja nie chcę plakatów, ja chcę prawdziwe połu.
A dobra, bo tutaj było chyba tajne przejście, słuchaj. I jak tam wejdziesz, tak, tam jest tajne przejście, wejdź tam normalnie.
O, to może one tam są.
I słuchaj, Okej, dobrze ci idzie, dobrze ci idzie, tak trzymaj.
Chwila, ale coś tutaj powstało. Ja nie mogłem tam wejść, a zobacz, coś tutaj...
Tak trzymaj, idź tam bliżej, bliżej. O właśnie, właśnie, tak, właśnie tutaj. O, i teraz sobie poczekasz.
Ej, chwila, ja nie mogę się stąd wydostać.
Teraz ja ciebie mam, słuchaj, wiesz? Już ci teraz tak nie wypuszczę, wiesz, że normalnie pójdziesz siedzieć za to, co robisz.
Ej, ja nie mogę się stąd wydostać, weź, weź, ja nie wiedziałem, że to jest podpucha, że, że, że ty mnie schwytasz do więzienia jakiegoś. Ja nie mogę się stąd wydostać, no weź mnie uwolnij.
No tak miało być, słuchaj, ja cię tutaj jeszcze zamra- zamarzam kulą normalnie lodową i siedź tutaj i Pou zdecydują, co z tobą zrobić, słuchaj. Tam, teraz będziesz tu grzecznie siedział. Ja nie mogę, widzowie, udało mi się go wyrolować. W końcu złapałem tego porywacza w klatkę i tak szybko stamtąd nie ucieknie. Idziemy teraz powiedzieć o, wszyst- o wszystkim Pou. Widzowie, najlepsze jest to, że mam monitoring do bazy Pou i mogę obserwować, co ten cwaniak tam kombinuje. I wiecie co, tak naprawdę nie wiem nadal, gdzie jest ten niebieski Pou, dlatego będziemy go tutaj w ogóle śledzili. Co on tam robi, ty? Krat kratek chyba nie wy... nie niszczy, słuchajcie, bo widzę, że ma w ręce kratkę, jakby jedną, jedną mogła, udało mu się przedziurawić, nie mam pojęcia. Co on, komputerki tam sobie ogląda, co robi?
Hem, no dobra, na pewno teraz nie wie, gdzie ja ukryłem tego niebieskiego połu.
Ej, gada o niebieskim akurat!
A go, a go ukryłem w moim starym domu połu.
W starym domu Pou? Ej, ja wiem, gdzie jest stary dom Pou. Słuchajcie, ty, przecież tutaj ja...
Także na pewno tu wróci i będzie się mnie pytał.
Czekajcie. Ja wiem, gdzie to jest w ogóle, to jest tutaj bardzo niedaleko. Słuchajcie, tutaj jest ten domek z kartonu, pamiętacie? Nawet Pou mnie tutaj adoptowali w którymś momencie. Nie mówcie, że tutaj znajdę w ogóle tego niebieskiego Pou. On by schował ogólnie Pou w ich własnym domku. Nie no, to by było ogólnie niemożliwe, ale sprawdzimy, słuchajcie, patrzcie, tutaj śnieżny ten, na razie jest cisza, nikogo nie słyszę. Nikt tutaj nie...
Halo, halo, pomocy, czy ktoś mnie słyszy?
O, ty naprawdę! On cię w twoim własnym domu uwięził? Jakim cudem w ogóle, co?
Halo, halo, weź mnie uwolnij, bo on mnie tutaj trzyma cały czas.
Czekaj, już tutaj biorę piłę łańcuchową i już ci robię przejście. Ja nie mogę, wszystko w porządku. Przepraszam, słuchaj, nie chciałem niebieski ci tak zrobić. To przeze mnie ogólnie cię złapał, ale już wszystko w porządku, wiesz?
Tak.
Już możemy wracać do twoich przyjaciół, wracamy?
A jak tam ogólnie reszta? Wszyscy są? Czy porywacz ich zabrał?
Słuchaj,
Reszta moich y, połu, niebieski na przykład, co z nimi?
mam tego porywacza złapanego...
Brązowy?
Mam tego porywacza złapanego w waszej bazie starej, a teraz pójdźmy pod, pod mój domek, żeby cię bezpiecznie tam schronić i stamtąd lepiej, żebyście nigdzie nie wychodzili. Ty wiesz co, niebieski, właśnie przechodzimy tutaj obok waszej bazy, tam właśnie jest uwięziony ten ba- bandzior normalnie, tam na górze, wiesz?
Tak, no.
Także tam, wiesz co, ej, może ja bym tam poszedł i go normalnie do więzienia schwytał. Ty wracaj do domu, Bez, bezpiecznie do bazy idź, a ja tam normalnie pójdę i zaraz zobaczymy, słuchajcie, na kamerze, jak on tam...
Ty, no dobra, to weź idź i po...
Ej, widzowie, nie ma go tu!
Gdzie on? E, może tam uciekł, słuchajcie. Ej, na razie go nie widzę, muszę tam szybko pójść, widzowie. Ja nie mogę, mam nadzieję, że nam nie zwiał ten cwaniak. O nie, o nie, szybciutko do bazy, do bazy, do bazy wchodzimy. Laki?
Siemanko, o siemanko GPlay, co tam słychać?
Siema. Ty stary, w ogóle tutaj muszę szybko pójść. Złapałem porywacza Pou, ale ogólnie on gdzieś chyba uciekł. Czekaj, tu go nie widzę, nigdzie go nie ma. Zrobiłem na niego zasadzkę. Ja nie mogę, już ci mówiłem, stary, że Pou w ogóle pod moim domem jest, wszystko ci w ogóle powiedziałem. Ja nie mogę, jestem w takim szoku, stary, bo ja tu złapałem tego porywacza, on uciekł, czaisz?
Ja cię, ty, to poczekaj, może znam na to jakiś sposób. Co ty na to, żebyś na przykład y, przebrał się, żeby nie rozpoznali cię, że ty jesteś G-Playem, pójdziesz do tego porywacza, co porwał Połu i powiesz, że chcesz kupić Połu i się wtedy dowiesz.
Ale on, stary, nie ma żadnego Pou, bo one wszystkie są, o nie, one są wszystkie teraz bezpieczne w bazie, wiesz?
Y...
Także słuchaj, czekaj, ja sprawdzę na kamerach w ogóle, bo mam tutaj też dostęp do kamer, akurat, yy, wiesz co, teraz mnie ogień tutaj bije i nie mogę. Chodź normalnie, pokażę ci w ogóle, jak one sobie smacznie yy, tam mieszkają i śpią w ogóle w mojej bazie pod domkiem, chodźmy. No i dobra, jesteśmy, Laki, ta, ty tam jeszcze nie byłeś, tutaj tylko pod samym tym.
Aha, czyli to jakaś nowa kryjówka jest Połu, tak?
Chodź, dawaj. Ej, siemanko, Pou. Ej, co tu jest? Gdzie tu jest w ogóle? Miał niebieski tu wrócić, przed chwilą go wysłałem do domu.
Ej, chwila, tu jest napisane, porwałem wszystkich Połu, ha, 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 ha.
No nie gadaj, że ten porywacz, słuchaj, wyszedł z tej...
Ty, ale fajna baza tutaj jest, ja tutaj nigdy nie byłem w bazie Połu.
Ta, wiesz co jest najlepsze, że oni mają dostęp do mojej lodówki, tu sobie wbijają, cyk, i tutaj normalnie, wiesz, opędzlowa-, opędzlowują mi lodówkę, akurat muszę d-, załadować ją jedzeniem, tylko tutaj akurat przypadkowo coś ustawię, dobra, pyk, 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 jedzenie, żeby tam w razie co G-Playka mogła gotować. Ja nie mogę, musimy ich uratować, pomożesz mi, Laki?
Tak, GPlay, i mam pewien pomysł, o którym wcześniej właśnie ci mówiłem, że może weźmiesz maskę i się przebierzesz za kogoś innego niż jesteś i wypuścisz mnie stąd?
Dawaj, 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 że co, żebym się przebrał za, za jakiegoś innego typka i udawał, że chcę kupić od niego pół, tak?
Tak, i wtedy się dowiesz, gdzie on przetrzymuje te Połu, trzymaj maskę.
Ty, no nie głupie, jak wyglądam w ogóle? Przydałaby mi się jeszcze jakaś bluzka.
Nie no, mega wyglądasz.
Myślisz, że mnie nie rozpozna, że będę mieć ogólnie tą bluzkę swoją i szelki, to się nie skapnie, że ja to ja?
Wydaje mi się, że się nie skapnie, będzie wszystko dobrze, będzie cię uważał za trolla.
Dobra, to idę się rozejrzeć po mieście, może go znajdę gdzieś. Widzowie, chyba go namierzyłem. Jest dosyć daleko mojego domu, ale szukam po całym mieście go. Widzicie? Tam się kręci cwaniak. I możliwe, że gdzieś tutaj są ukryte te pół. E, czekajcie, co by tu, czym by mu tu zapłacić? Nie mam za bardzo pieniędzy. Coś wymyślimy, coś wymyślimy. Przepraszam bardzo, przepraszam. E, bo ja w ogóle chciałem jakiegoś zwierzaczka kupić, a nigdzie nie ma w zoologicznym.
Yy, tak, o co chodzi?
Wie pan, gdzie jakiegoś zwierzaczka można kupić?
Yy, wiesz co, ja mam tutaj takie połu, jak chcesz, to mogę ci jednego odsprzedać.
Tak, a nimi się trzeba opiekować, czy co?
Yy, nimi tylko wystarczy się opiekować, chodź ci pokażę.
Tak, ma pan ich ogólnie kilka, czy jednego? Jak to wygląda?
Yy, tak, mam je kilka, bo właśnie je tutaj yy, u- uwięziłem, tak delikatnie można powiedzieć.
I one są na sprzedaż normalnie?
Yy, one są na sprzedaż i nimi wystarczy się opiekować. One nie, nie potrzebują zbytnio niczego. O, tutaj są, w tym tutaj, o.
Aha, Dobrze, a ile taki jeden kosztuje?
No taki jeden to pięć tysięcy, wie pan?
Ojejku, to sporo, proszę pana, wie pan co, to ja będę musiał pomyśleć, jeszcze się zastanowię, bo nie mam przy sobie teraz pięć tysięcy, to w razie co do pana wrócę tu, dobrze, jak uzbieram.
Y, no dobrze, y, no dobrze, to niech tak będzie.
Dobra, do widzenia. Ej, widzowie, wiemy już, gdzie są Pou. Teraz wiecie co, może poczekamy, aż on stąd wyjdzie. Będziemy tutaj cierpliwie po prostu czekali, a jak on sobie pójdzie, to po prostu uwolnimy Pou i zwiejemy z powrotem do naszego domku. Nie wiem, co on tu kombinuje. Ej, czekajcie, biega tam. Gdzieś idzie, gdzieś idzie, gdzieś idzie, może wychodzi, wychodzi z bazy. Dobra, tu się zamykamy, och, zamyka drzwi. Chyba po las. Ty normalnie poszedł.
Idę sobie do domku, idę sobie do domku, pararirararara.
Okej. Dobra, pójdziemy tyłem, widzowie. Pójdziemy tyłem, tak tam normalnie od morza, od strony morza spróbujemy je wydostać. Mam tutaj w razie co kilof, e, różdżkę, w razie co zaklęcie jakieś, e, może, może odblokujemy zaklęcie, które, nie wiem, będzie mogło e, tak naprawdę ich jakoś uratować, chociaż tu są chyba bardziej atakujące, związane ze śniegiem wszystkie zaklęcia. Okej, tutaj są Pou. Pou już was ratuje, nie martwcie się, będzie wszystko dobrze.
Ej, słyszycie? Ja słyszę G-Playa. Nie wiem skąd, ale słyszę G-Playa.
Tak, tutaj. Przychodzę wam na ratunek, już się wami opiekuję, jest, jest pełna lodówka, słuchajcie, w domu, jest pełna lodówka, chodźcie.
GPlay, to ty? Czekaj chwilę. Ej, Pou, chodźcie, możemy uciekać. GPlay nas uwolni. Ty, GPlay, to ty, bo ty masz jakąś maskę na głowie.
Wracamy. Tak, to ja, to ja, to ja, będziemy musieli uciec w nowe miejsce bezpieczne, żeby ten porywacz was nie znalazł, za mną.
A, uff, dobra. Szybko uciekajmy.
Dobra, widzowie, więc jesteśmy z wszystkimi po u mnie w domku, pozwoliłem im w ogóle u mnie mieszkać tymczasowo, słuchajcie, muszę was nakarmić, co nie, bo wy pewnie mega jesteście głodni.
Ale super, GPlay, dziękujemy ci bardzo, że nas przynocowałeś. Za to w takim bądź razie ja, ja, ja wziąłem tutaj dla ciebie to, co ci podebraliśmy, zobacz.
Tak, co mi, co mi podebraliście?
Telewizor oddaję.
Telewizor mój! O, kozacko, telewizor i kanapę, ale tu na razie jedzonko wam dałem, to jedzcie. Ja tu też na kamerach będę musiał obserwować wkoło domu, co się dzieje, widzowie, bo na razie tutaj jest bezpiecznie.
Jasne.
Ej, czekajcie! Porywacz normalnie pod naszym domkiem jest! Tam, krę...
Jak porywacz pod naszym domkiem?
Tam kręci się porywacz, uwaga! Szykujemy się na pojedynek, po, uwaga, uwaga, uwaga! O nie, widzowie, on tu wrócił, on tu wrócił, on normalnie nie, nie daje nam spokoju. Wynocha, wynocha normalnie, porywaczu, zaraz cię zamrozimy tutaj.
A, zniszczę was, zniszczę was, ła, ha, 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 uciekajcie.
Uwaga, uciekajcie, po. Dobra. Ja go za zajdę normalnie z drugiej strony, widzowie, a żeby tutaj normalnie tym Pou nic nie zrobił. A masz ty, cwaniaku jeden, co ty myślisz, że ci się uda, że ci się uda?
O nie, o nie, oddawać mi moje poł wszystkie, oddawać mi wszystkie moje połu.
To moje Pou są, słuchaj, one nie chcą z tobą mieszkać i zresztą one, ty chcesz je sprzedać, słuchaj. Nikt od ciebie nie kupi tych Pou, rozumiesz?
Oddawać mi moje poł, bo się zdenerwuję.
Słuchaj, nie denerwuj się, tylko idź stąd i daj nam spokój święty.
Nie, nie pójdę, dopóki nie odzyskam swoich połów.
No to nie odzyskasz, słuchaj. Pou, pomóżcie mi, pomóżcie mi. Chodźcie wszyscy na tego porywacza, damy radę, nie bójcie się go. Dawaj, Pou, dawaj, Pou. Dobra, masz ty, masz ty, normalnie zatrujemy go, podpalimy. Wszystko po prostu naraz. A masz, jest!
Jest!
Udało się, pokonaliśmy go, pięknie, Pou.
Tam ci się troszeczkę, słuchajcie, stykali.
Jest, GPlay, udało nam się, ale super!
Dobra, to teraz trzeba tutaj posprzątać. Dacie radę tu posprzątać? Yy, te...
Jasne, G-Playu, za to, że możemy przynocować u ciebie, wszystko zrobimy. Posprzątamy tutaj, żeby było ładnie.
To bierzemy się do roboty, bierzemy się razem z Pou do roboty, widzowie. Trzymajcie się, pa, pa.